Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj zrobiłem imprezę urodzinową. Zaprosiłem swoich kolegów i koleżanki. Byliśmy też na grzybach. Znaleźliśmy dużo grzybów. Tutaj jest parę. Tutaj mamy jeden pełny koszyk. Tu jest prawie całe wiadro. Tu jest reklamówka. Tutaj kania i tutaj kania. Kania się charakteryzuje przede wszystkim ruchomym pierścieniem. O, można nim poruszać. Koźlarze czerwone, one przede wszystkim odróżnia się tym, że rosną pod topolami, osikami. Mają kapelusze czerwone, trochę pomarańczowe. Trochę też takie strzępki, ale inne niż koźlarze pomarańczowo-żółte. Prawdziwki to chyba każdy was je zna. Tak one wyglądają. Taka noga, rosną najczęściej one pod dębami, ale nie tylko. A tu moja siostra ma koźlarza babkę. Jest on duży, ale nie jest on wcale taki stary. Bo jak widzicie, jeszcze ma taki kapelusz w miarę, więc zabraliśmy go. Można uznać, że grzybobranie było bardzo udane, dlatego, bo jest dużo grzybów, a na razie my się żegnamy. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!